It's me.
Old school.
Hello.
Hello everybody, my name is Oldschool and this is Turok 1 on Nintendo 64. <laughs> Ja, tak na poważnie. Witajcie wszyscy fani Turoka, starych gierek i mojej osoby. Gramy sobie ponownie w Turoka, tak jak obiecałem. Dzisiaj rano, że jeżeli znajdę czas, to sobie pogramy. No i udało mi się ten czas jakoś wygospodarować. Ostatnio sobie skończyliśmy poziom 5, 6, jakoś tak. No i brakuje nam kluczy do poziomu bodaj 7, a zgubiliśmy go w tym świecie. Także lecimy z koksem. Spada jaszczuro. No i dobra, poziom już przeszliśmy, prawda, ale trzeba by jednak poszukać tych zafajdanych kluczy. O, cześć. Kluczy. Więc nie wiem, czy ten odcinek będzie jakiś ciekawy, spektakularny, czy cokolwiek analny, choćby. Ale <laughs> mam nadzieję, że jednak się nie zawiedziecie. No i pogra nam się bardzo miło, jak zwykle. Dobra, przede wszystkim musimy tutaj znaleźć ten zafajdany jeden kluczyk, który jest gdziekolwiek, jakkolwiek tutaj ukryty. I nie mam pojęcia, gdzie on jest. Więc trzeba go poszukać, prawda? Tak jak wspomniałem, poziom przyszedłem i dziwi mnie, że mapa jest znowu zamazana cała. To mi się nie podoba. Niestety, ale co zrobić? Trzeba żyć. Taki klimat, jak to ktoś tam powiedział. Okej, dobra. Przy okazji sobie zbierzemy trochę amunicji, powalczymy z dosyć niewymagającymi wrogami. Bo to świat czwarty. Chociaż nie, w czwartym już byli wymagający. Dobra, trudno, palicho. Pogmeramy, poszukamy, a na pewno coś znajdziemy. Nie zawracaj się Turok, nie zawracaj. No i teraz pytanie, czy jak pominąłem gdzieś w czasie gry tutaj, w tym miejscu ten sekret? To miejsce? Czy może raczej w tamtej późniejszej części, jak już przejdziemy przez tą kładkę? Cholera wie. Dobra, trudno. Trzeba będzie po prostu to wszystko pozwiedzać, każdy zakamarek i tak dalej. Także uprzedzam, jeżeli odcinek będzie nudny, to damy <laughs> informację o tym, Mendo, o tym, Mendo. Dam informację o tym w komentarzach. <laughs> Żebyście tego nie oglądali, bo nie ma co. Dobra. Przede wszystkim jesteśmy tutaj znowu w tej zafajdanej jaskini. O, cześć klipy. Dobrze. Szkoda, że nie mam plecaka, który by nam zwiększył ich ilość do 200, no ale trudno. Trudno się mówi.
Dobra, i szukamy tego kluczyka, dobra. Tutaj już byliśmy. Czy jest coś tam na dole? Nope. Nic tam na dole nie ma. A kurde, ja pamiętam to. Ja pamiętam, jak sobie tutaj włosy z głowy rwałem. Bo tutaj są te głupie kładki i tak dalej. Pięknie. Dobra, mam nadzieję, że tym razem nie zginę tak łatwo. O, wrogów już nie ma, to dobrze. Tam na dole coś było, tam na dole coś było, ale tam to już mam. Plecak, plecak, plecak. A, no tak, bo zginęliśmy, to się plecak przyda. Nie ma plecaka. Super, spoko. Nie ma też trójkątów, nie ma niczego. No pięknie. Dobrze, że wrogów nie mam. Przynajmniej tych wszystkich ludzi. Dinozaury to ja przeżyję, ale ludzi to już nie. <laughs> O fuck, o fuck. Było blisko. Dobra. I teraz tak, tutaj przez kładeczkę, pięknie, ładnie i do przodu. Tam wrogów nie ma. A my się skupiamy na znajdywaniu sekretów. Okej, czyli trzeba pójść tam. Czy ja tam mogę doskoczyć z tamtej kładki? Nie sądzę. Ale mam patent, który chciałbym sprawdzić. Przede wszystkim robimy Ctrl S, kasujemy stary pliczek i oczywiście zapisujemy F5. Jak pamiętacie, był taki jeden sekret. A patrzcie, utknąłem. <laughs> To jednak nie to. Teraz pytanie F6. Tak, F6, przywróć. Czy ten fragment ziemi się da... Czy on da nam możliwość wspięcia się? Wygląda taki, który by... A, fuck, jednak nie. A ten fragment, co mnie tak utyka, intryguje. Czy ja mogę wskoczyć? Skakuj Turok. No nie, chyba utknąłem. Taki martwy punkt. Fuck. <laughs> Dobra, czyli tam nie wolno skakać. Dobra, to już jeden miejsce mamy z głowy. Czy tam na dole coś jest? No. A tu? Też nie. Dobra. Pytanie, gdzie jest ten klucz? To w sumie bym mógł otworzyć poradnik i sobie sprawdzić w poradniku. Ulala. To chcę. Mogę to wziąć? Nie. Nie mogę tego wziąć. To może mogę tylko w inny sposób. <laughs> Pytanie w jaki? Prawda? To jest dobre pytanie. Jak wziąć fajną, taką piękną giwerę? Chyba że wejdę tutaj sobie na tą półkę, z niej przeskoczę tam. Tak, to dobry plan, to dobry plan. Gorzej pewnie z jego realizacją, znając życie i Turoka. Zaraz się zjebie z jakiejś platformy.
Dobrze, że mamy tą mapę. O tak, dobrze, że ją mamy. Dobra. Okej. Cyk! Pięknie. Na razie nam idzie spoko. Nie jest źle. O, trójkąty. Musicie. Dobra, niech będzie. Kurwa. <laughs> Nie, to by błąd. A, dobra. Trudno się mówi. To szybko sobie przejdziemy. Co ja mógłbym użyć kodu na latanie w Turoku? Są tutaj na emulatorze już zaaplikowane do poszczególnych tytułów, takich głośniejszych. I Turok ma m.in. latanie i przenikanie przez obiekty, ale nie chcę tego używać. Bo po co? Okej, cyk. Trójkątów nie bierzemy. Fuck! Nie doskoczyłem. Trzeba było się zasejwować, byśmy teraz nie lataj w tej, w tamtą. A co? Tak, generalnie nie wiem, ile to nagranie będzie miało. Staram się zrobić taki odcinek 20-minutowy, ale może będzie to nawet godzina pod tytułem poszukiwania zasranego kluczyka. A co mi tam. I tak muszę to przejść, i tak to muszę przejść. Więc czy z wami, czy bez was? Rybka. Chociaż szczerze mówiąc wolałbym to nagrać. A nuż coś ciekawego znajdę, albo zobaczę, albo powiem. Dobra, złaź, Turok, nie zeskakuj. Tylko się obróć, dziękuję. Ej, tam był plecak. Dobra. Skoro tam był plecaczek... Cześć, zdrowie. Okej, mamy maksa zdrowia. Dobra, plecaczek się przyda. Dobrze. No w sumie. Backpack! Oh yeah, lubię to. Dobra, tam jest amunicja. Pamiętamy, że po tej ważce nam trochę tego wszystkiego się zżarło. Także każda sztuka jest na wagę złota. A patrzcie, to mogę tutaj sobie zaskoczyć. Dobra, zrobimy myk. Zobaczymy najpierw, co to za broń tutaj dynda. A później zobaczymy, czy możemy tam zaskoczyć. Dobra, cyk. Okej. Czym ty żeś jest? Okej. Granatnik. Mhm. Dobra, czyli granaty mogliśmy mieć o wiele wcześniej w grze. Tylko jakbym się rozglądał, to by... No właśnie. No ale cóż, co zrobić, tak? Dobra, i teraz drugi punkt programu. Czyli tam ta platforma. Fuck. <laughs> Pudło. Trzeba było jeszcze trochę do przodu. Ale... O, fuck. <laughs> Ale to żadna strata. W końcu mamy quick save'a. Oszustwo na miarę XXI wieku, ale co tam. Dobra. Trójkąt, drugi trójkąt. I już 20 w kieszeni. Okej, to jest zdrowie. Ultra heal! Dobrze, fajnie. Cieszę się z tego.
Ten granatnik by się jeszcze przydało wziąć. Dobra. Podejrzewam, że mamy 200 zdrowia. To będziemy przypakowani na maksa. A co? Gorzej jak będziemy błądzili po tym poziomie cały czas i nie znajdę tego klucza koniec końców. Też może być. Dobra, granatnika jednak nie wezmę, bo amunicji do niego i tak dostaję od obwiesiów. A patrzcie, nie, nie, nie. Tym razem tutaj sobie oszczędzimy trochę czasu. Cyk, cyk, cyk. Thank you for diving. Okej, pięknie. I leziemy dalej. Penetrując poziom. Okej. Ups. A, widzicie, dobrze, że zrobiłem tego quicksave'a. Tego bym się nie spodziewał. Ile tutaj by się człowiek napsuł krwi, gdyby robił to uczciwie wszystko. No tak, nie oszukajmy się, jednak quicksave'y to jest ciężkiej kategorii oszustwo. Sprawiające, że te gry są takie casualowe. Modne słowo całkiem. Casualowe. A, doskoczymy tam? Doskoczymy, bo jestem Turok. A, wiedziałem. <laughs> Dobra. Oczywiście patrzymy na mapę. Czy tam nie ma żadnych punktów wystających. Teraz podchodzimy do krawędzi i się lampimy. Przepaść. Nie, tam nic nie ma. Okej. Tak z automatu podchodzę do tego, przybliża się do tego ekranu i sprawdzam, ale <laughs> no cóż. Wczuwam się w grę. Tak. A, tutaj był ten zafajdany kluczyk. Tam na górę nie mogę wejść. Dobrze, spoko. Tutaj na tą lewicę też nie mogę. A to był klucz ósmy. Mhm. A na dole był dinozaur. Dobra, trudno. Leziemy standardowo. Zaraz mi ten dinozaur wyskoczy, zapewne. Cholera ty. Wiedziałem. Z plujki mnie pociągnął. Tam jest jeszcze jeden, nie jestem tego pewien. Niżej trochę, niżej, proszę. Thank you. Okej. Jak ktoś tam był, to już nie żyje. A może cały czas tam jest? Nie? Ja na pewno nie wiem tego. A, tu jest coś. Fuck you, bitch. Wow, 239 zdrowia. Mniej.
O kurde, ciekawe jaki jest limit życia w Turoku. A, pytanie, czy... Dobra, chrzanić, leżymy. Leżymy na pałę. Może nas nie trafi? A, nie trafił nas. Cycek z si. Możesz mi postać. Dobra. Teraz pytanie, gdzie my tutaj będziemy penetrować? Tutaj były te łebki, co zaskakują i ważka zasrana. Już leci, już leci. Patrzcie, jaka skubana. Leci na mnie. Okej, dinozaur, to podziękujemy. A, mało zwrotny, zainwestuj w kierownicę lepszą. Teraz suchar jeszcze jem. Trudno, przeżyjecie. Dobra, gdzie jest? Aha, bo teraz tak, pytanie, zagadka. Bo tutaj jest taka platforma. O fuck! Cześć! Pa, pa! <laughs> Się chciał przytulić. Tam jest kładka i tam są jakieś rzeczy, tam jest... Ten. O, już się odwraca. Wiedziałem, dobra. Sejwniemy się. Zrobimy skok wiary. A co? Czekajcie, gdzie ja mam klawisz dalej? Tutaj. Zrobimy skok wiary. Prawda? I zobaczymy, czy nam się uda, bo tutaj widzę coś takiego wystaje. A, patrzcie, wiedziałem. Dobrze jest dbać o takie szczegóły. Słyszę sekret. Widzę sekret. Do sekretu nie doskoczę. Za chudą nogę. Ale patrzcie, tam na dole coś jest. Chyba. Tak? Nie? Aha, jest ścieżka. Patrzcie, ukryta ścieżka. Dobrze mi się wydawało. Dobra, to już wiemy gdzie iść. Fuck. <laughs> Czekajcie, F6. To najpierw sobie zeskoczymy tutaj. Bo i tak tam musimy wejść. Okej, spoko. Tylko to? Zobaczmy, czy tam dalej coś jest. No, tam dalej niczego nie ma. A, przyznaję, że autorzy Turoka są bardzo dobrzy w ukrywaniu sekretów. Sekrety są naprawdę dobrze ukryte, ale nie na tyle dobrze, żeby człowiek, który chce je znaleźć i szuka ich, nie odnalazł. Że skok daleki, ja, jest, pięknie. No i pytanie jakie? Spadajmy. Spadaj. Jakie cudowności nas tutaj czekają z kolei. A, warto zapisać. <laughs> O, tak. Quick save, a co? No, szczerze mówiąc, po prostu mi się nie chce robić partów jeszcze raz, skoro i tak ten poziom przyszł. O, cześć. O, wiedziałem. Wiem, co sobie myślicie. I nie dbam o to. Dobra. Wysia, cześć. Aha, poleciał. Gnojek. Dobra. Pudełko z amunicją i tak dalej, super. Cieszę się. Shotguna. Co mi tam, bo ja nie wiem, co tam jest na górze.
Dobra, jakiś domek, jakieś konstrukcje, na które mogę wskoczyć. Sekret pewnie już i tak poleciał. Życie. Gatling. Gatling może być. Bo ktoś tu do mnie strzela. Pytanie teraz kto i z czego? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty się chowasz? O, cześć! O, skubany. Tech arm. O, fajnie, teka. Fajnie, fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Dziwne, że mnie trafił przez ten budynek. No. W realnym świecie ja bym tylko poczuł, że coś drży pode mną. Prawda? Prawda. Dobra, skoro Tek Armor, to jeszcze Tek Arrow. No i dobra, nie mamy już tego. Okej, spoko. Dobra, czyli taki prosty sekrecik, który daje nam dodatkową amunicję i tyle. Więc poza tym szkoda. No myślałem, że tam będzie ukryty klucz. No a skoro tam nie ma klucza, no to trzeba penetrować dalej, prawda? Prawda. A zaliż prawdę powiadasz, panie. A ja. Dobra, tutaj jeszcze nie byliśmy. Wskazuję na to nam te łebki. To jest właściwa amunicja. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, szaman. O, cześć. Dobra, skoro tam jest szaman. Okej, słyszę, że się odrodzili. Okej, ten się nie odrodził. Ty się odrodziłeś. Spadaj, spadaj. Okej, nie wiem, czy zauważyliście, ale jak ten płomień na nas leci, to jest w nim zawarta czaszka. No tak, biegnij, biegnij. Gdzie ty biegniesz? Muszę tego fiutka tam ściągnąć. A, tu biegniesz. No cześć. No papa. No come on. Głupie sterowanie. A, okej, dobra, przeżyję. Okej, faktycznie, tutaj już nie byłem. Amunicja, dobra, amunicja jaka? Do shotguna, dobra, czyli musimy sobie z shotgunem tutaj dylać. Teraz pytanie, czy mogę wejść po tych. Skubany. Dobrze, już nie żyje. Możemy wejść na te? Okej, nie przyjarało mnie. Ani na tym. Znaczy, że tam jest sekrecik. O, <laughs> spadłem. O, tragedii nie ma.
Szkoda, że nie ma trzeciej osoby, bym wam pokazał płonącego Turoka. Co ja bym z chęcią go zobaczył. Okej, dobra. Kopyta ci się palą. Turok, nie wiem, czy wiesz. Okej, tu nam tutaj to, cyk, cyk, cyk. Okej, super, pięknie, ładnie i smakowicie. Mamy pełne zdrowie, mamy wręcz dwukrotnie więcej zdrowia niż normalnie. To jest cymes, niespotykany na miarę tej gry. Dobra, co tu mamy? Co my tu mamy? Jakąś kratkę, jakieś pierdoły. Wygląda na to, że tutaj się wydostaniemy. Jak będziemy wędrowali tam, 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 hen, hen, bo widzę jakąś kropkę tutaj. Czyli musimy tak czy siak tamtędy iść. Co my tam na dole mamy? Za, arena walki. Czy ja coś tam widzę? Uuu, cześć! Wyglądasz pięknie, nie wiem, czym ty jesteś, ale... Sekret! <gasps> Sekret! Już go mam. I nic tu nie ma, dobra. <laughs> Tak się cieszyłem. No trudno. Dobra. A licho. A, patrzcie, tam jest... A, tam jest ta arena walki skubana. Dobra, myślę, że warto tam iść, tak czy siak. Jakoś tam dojdziemy. Tak myślę. A co? Teoretycznie powinien odcinek skończyć. Jednak widownia większością głosów o tym będą. Przegłosowała, że odcinek leci dalej. Okej, gdzieś tu na pewno jakiś... A, widzicie, tam skubany się chowa. Tam czego trafię? O fuck, granaty. Właśnie, skoro z granatów oni mnie, to ja im też pociągnę granata. Może trafię w nich. Okej, trafimy? Aaaa, jak poleciał! Pięknie. O, gdzie ty jesteś? Tu. Papa. Tak szczerze mówiąc, chciałem użyć tego. Ale tak jak już wyszło. Prawda? Prawda. Dobra, co my tu mamy? Dinusia. Okej, ciężka artyleria tam jest. Uuu, on jest chyba jakiś jeszcze lepszy. Okej, i po sprawie. Ta, umieraj w cierpieniu i bólu. 40 od tego. Okej, mamy z tego teleport. Saving, tak. I wanna do this. Turok. Save state i... Ok, zapisało. Zobaczmy, co się kryje za bramką numer 1. Więc co się kryje? Labirynt się kryje. To spoko. Jest pytanie, czy ja chcę łazić po tym labiryncie. Dobra, zrobimy sobie małą sztuczkę, może się uda. Jakby Turok mi tak nie latał w tej tamtą.
Okej, udało się. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Labirynt prostej budowy. Aj, spadłem. Dobra. <laughs> O, fuck. Kto to był? Ktoś do mnie tu strzela? No proszę. No cześć. No papa. Ślepy zaułek. Tup, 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 tup. Czuję się jak chomik w klatce. W labiryncie. Ra, wrogów tu nie ma. Sialalalala. A jednak są. Niegroźni. Bo z granatów rzucają. Thank you. Okej. Jeszcze więcej życia. Super. Cieszę się niezmiernie. O fuck, o fuck, o fuck. Ty, Mendo. Mogłeś mi napisać, że tutaj będziesz. Dobra, to jest kolejny ślepy zaułek. Nikogo w nim nie ma. Jeszcze jeden trójkąt. Okej, spoko. Nie znasz tego dźwięku. Zwiastuję problemy. A raczej kłopoty na tyłach. Dobra, tu cię widzę, tu cię mam. Teraz cię ściągnę, patafianie. A, tam jest kolejny. Dobra. Raz, dwa, trzy, cyk. O, fuck. Mocniejszy był. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra, ale przynajmniej mamy tego. Amunicję. Dobra, żeby nie było, że się nie przyjrzałem. Standardowy, okej. Okej, ktoś <laughs> sam się zabił. Brawo. Genius. Okej, tu nikogo nie ma. Włączę tę mapę, bo nic kurde nie widzę. Okej. Tu cię mam. O, fuck. A, mamy granatnik, więc pociśniemy z granata. Cyk, łap, ziemniaka. Super. Więcej amunicji. Klipy. Dobra, klipy też są fajne. 120, okej, czyli... O, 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 żuk, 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 żuk. Tak. Dobra. I teraz tak, zrobimy sobie quick save'a. A co mi tam? Pa, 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 pa. I love you.